Tragiczny finał porodu w Wielkopolsce. Wyniki sekcji dwudziestotrzylatka urodziła w łazience. Wiadomo, dlaczego noworodek zmarł. Bez asysty, w łazience swojego domu, w takich warunkach dwudziestotrzyletnia kobieta urodziła dziecko. Noworodek nie przeżył. Wstępna sekcja zwłok wskazała, że dziecko zmarło w wyniku obrażeń głowy powstałych podczas porodu. Wstępne wyniki sekcji zwłok wskazały, że dziecko, które dwudziestotrzyletnia kobieta urodziła w czwartek, w łazience swojego domu na terenie gminy Rzgów powiat koniński, województwo wielkopolskie, zmarło w wyniku obrażeń powstałych w czasie porodu, przekazała prokuratura. W czwartek około godzina osiem rano dwudziestotrzyletnia kobieta urodziła dziecko w łazience swojego domu. Nikt nie asystował jej przy porodzie. Pogotowie wezwała na miejsce przebywająca w domu teściowa kobiety. Noworodek zmarł w szpitalu, na jego ciele widoczne były obrażenia. Policję o zdarzeniu poinformowali lekarze z konińskiego szpitala. Dziecko uderzyło głową o brodzik. Rzecznik prasowy prokuratury okręgowej w Koninie prokurator Ewa Woźniak przekazała, że wstępne wyniki sekcji zwłok wskazują, iż noworodek zmarł w wyniku obrażeń głowy powstałych przy porodzie. Biegła stwierdziła masywność wewnętrznych obrażeń głowy, co odpowiada tak zwany porodowi ulicznemu, to jest nagłemu, niespodziewanemu porodowi, który mógł nastąpić u wieloródki, powiedziała. Kobieta urodziła dziecko, które uderzyło głową o powierzchnię brodzika i stąd te obrażenia, dodała prokurator. Prokurator Woźniak podkreśliła, że śledczy zlecili dodatkowe badania histopatologiczne zwłok noworodka. Matka dziecka przebywa w szpitalu i do tej pory nie została przesłuchana. Dzieciobójstwo czy wypadek? W sprawie śmierci noworodka konińska prokuratura wszczęła śledztwo pod kątem dzieciobójstwa. W związku z wynikami sekcji zwłok możliwa jest jeszcze inna kwalifikacja, przyznała prokurator Woźniak. Wyjaśniła, że śledczy mogą teraz badać sprawę pod kątem nieumyślnego spowodowania śmierci lub narażenia dziecka na niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia. Wstępne, niepotwierdzone jeszcze informacje wskazują, że w czasie ciąży dwudziestotrzylatka nie była pod opieką lekarza. Kobieta ma dwójkę dzieci. Zgodnie z kodeksem karnym za tak zwane dzieciobójstwo, czyli zabicie przez matkę dziecka w okresie porodu pod wpływem jego przebiegu grozi od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności. Taka sama kara grozi za nieumyślne spowodowanie śmierci.